The dollar bill is the most universally recognized unit of currency in the world.
Dolar jest najbardziej znanym banknotem świata.
But what does its distinctive design really signify?
Ale co naprawdę znaczą umieszczone na nim tajemnicze wizerunki?
Embedded in the design are mysterious images and arcane symbols.
There's a very distinctive uh, emblem, an uncompleted pyramid with the all-seeing eye of providence at the top.
Łatwo rozpoznawalne symbole to niedokończona piramida i oko opatrzności.
But why is it there, and what does it mean?
Ale co znaczą?
America's secret destiny is concealed in those symbols.
Symbolizują los Ameryki jako cywilizacji bez Boga.
It's a civilization without a belief in God.
Conspiracy theorists believe that these elaborate images are part of a political and religious plot dating all the way back to the birth of the United States of America.
Zwolennicy teorii spiskowej twierdzą, że skomplikowana symbolika jest częścią spisku politycznego, który powstał wraz z narodzinami Stanów Zjednoczonych.
A plot that involves not only the founding fathers, but also one of the country's most revered presidents, Franklin D.
Brali w nim udział ojcowie założyciele i prezydent Ameryki Franklin Roosevelt.
Roosevelt. And at the heart of that conspiracy are the Freemasons.
Motorem spisku są masoni.
Conspiracy is two or more meeting in secret.
Some deep-seated paranoia.
He has many enemies.
What's going on behind the closed doors?
It's a conspiracy.
Evil.
Conspiracy theories.
What are the secrets contained in the dollar bill?
Jakie tajemnice kryje dolar? Zgłębiając przeszłość. Tajemnice dolara.
A close look at the dollar bill reveals a complex design.
Banknot dolarowy to skomplikowany projekt.
It is positively crammed with imagery, imagery that clearly has symbolic significance.
Znajduje się na nim wiele istotnych symboli.
A pyramid, an all-seeing eye.
Piramida, wszystko widzące oko, orzeł, a może feniks.
An eagle, or is it a phoenix? What are they supposed to mean, and how did they get there?
Co oznaczają i skąd się tu wzięły?
Conspiracy theories abound, fueled by radio phone-ins, contentious publications, and even Hollywood blockbuster films.
Mnożą się teorie spiskowe podsycane przez mass media. Ale jaka jest prawda?
But where does the truth lie? The truth begins here, with the Great Seal, the official badge or coat of arms of America.
Wszystko zaczęło się od Wielkiej Pieczęci, oficjalnego godła Ameryki.
This symbol is known globally as the centerpiece of the dollar bill.
Symbol ten znany jest z dolarowego banknotu.
And by understanding the seal, we can start to decode the secrets hidden in the banknote's design.
Jeśli zrozumiemy, co kryje, rozszyfrujemy też inne symbole.
Most people, of course, when they think of the Great Seal, they think of the obverse of the front side.
Większość ludzi zna tylko awers Wielkiej Pieczęci z orłem ze strzałami, gałązką oliwną i sześcioramienną gwiazdą.
And that is an eagle with arrows, an olive branch, and six-pointed star above the eagle's head. And that basically was a symbol that most Americans accept as our seal.
To powszechnie znane godło Ameryki.
But on the back, or reverse of the note, there are two circular designs, because the original Great Seal was two-sided like a coin, with a front and a back face.
Ale na rewersie też znajdują się rysunki, ponieważ oryginalna pieczęć miała dwie strony jak moneta.
The front face, or obverse, showed the familiar American eagle, but on the other side there is a much more enigmatic image.
Na awersie znajdował się dobrze znany amerykański orzeł, ale rewers był bardziej zagadkowy.
It's a totally different experience altogether.
Mamy tu kompletnie inną symbolikę.
And there are symbols on it which aren't American.
W Ameryce nie ma piramid.
There are no, there are no pyramids in America.
But this pyramid was certainly on the original two-sided design, which was created as the official seal of the new America.
Ale piramida z pewnością znajdowała się na rewersie oficjalnego godła Ameryki.
For thousands of years, cultures and peoples and governments have used seals to formalize and authenticate documents, indicate ownership, and provide security.
Przez tysiące lat ludzie i rządy używali pieczęci do potwierdzenia autentyczności dokumentów, wskazania ich właściciela i zabezpieczenia.
The seals were enormously important because they supposedly told you the origins of the nation and its meaning, and to others who got deeply into heraldry, its purpose.
Pieczęcie miały wielkie znaczenie, ponieważ mówiły o początkach narodu.
Since its creation, the eagle on the obverse of the Great Seal has been an icon of America, a primary symbol of the national identity.
Orzeł na awersie pieczęci stał się ikoną Ameryki, podstawowym symbolem tożsamości narodowej.
But the pyramid on the reverse side is only ever seen on the back of the dollar bill and in no other context.
Ale piramidę można zobaczyć tylko na odwrocie dolarowego banknotu.
So why was it designed in this way, and what do these images reveal about America's purpose in the world?
Co te symbole mówią o roli Ameryki w świecie?
The Great Seal has evolved over time, but it is essentially based on an original design created by the founding fathers of America.
Wielka Pieczęć ewoluowała przez lata, ale jej oryginalny projekt stworzyli ojcowie założyciele.
At the time of the American Revolution, the Declaration of Independence from Britain, the mother country, it was very important for the new nation to have its own identity embodied in a seal.
W czasach rewolucji amerykańskiej i deklaracji niepodległości nowy naród potrzebował symboliki dla swojej tożsamości.
This seal had to serve as an appropriate emblem to represent America to the rest of the world.
Pieczęć miała reprezentować Amerykę w świecie.
The founding fathers knew it had to symbolize the intrinsic and distinctive values of the new country they had fought so hard to create.
Ojcowie założyciele chcieli, żeby odzwierciedlała wartości nowego państwa, o które tak ciężko walczyli.
On the fourth of July, seventeen seventy-six, a committee was formed to make decisions about the design of the seal.
czwartego lipca tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku rozpoczęto pracę nad projektem.
In fact, it took six years and the work of two additional committees before a final version of the Great Seal was approved.
Trwały sześć lat i utworzono trzy komisje, zanim Wielka Pieczęć została ostatecznie zatwierdzona.
But over the course of the next two hundred years, the Great Seal became the subject of increasing controversy, especially after it became the centerpiece of the design of the dollar bill.
W ciągu kolejnych dwustu lat Wielka Pieczęć stała się przedmiotem kontrowersji, zwłaszcza kiedy umieszczono ją na dolarowym banknocie.
The suggestion is that there was a conspiracy, that the design committees were infiltrated by a secret society, the Freemasons.
Sugerowano spisek. Do komisji dostali się masoni.
Understand that the Masons are not working openly for their goals.
Masoni nie ujawniają swoich dążeń, trzymają je w tajemnicy.
They keep them secret. They put their symbols inside the seal so that only those who knew the secret could understand them.
Umieścili swoje symbole na pieczęci, żeby rozumieli je tylko wtajemniczeni.
So who are the Freemasons?
Kim są masoni?
Although their earliest origins are steeped in mystery, modern Freemasonry can be traced back to the craft guilds of stonemasons who built the great cathedrals of Europe.
Chociaż ich początki owiane są tajemnicą, współczesna masoneria wywodzi się od gildii kamieniarzy, którzy zbudowali wielkie katedry.
The Freemasons were formed originally for the same uh, reason that any craft organization was formed, uh, much as a labor union
Wolnomularze powstali z podobnych powodów, co dzisiejsze związki zawodowe.
But by the early seventeen hundreds, Masonry was regarded as much more important than a mere craft guild.
Ale na początku osiemnastego wieku masoni byli postrzegani jako o wiele potężniejsza organizacja.
It had developed what might be considered an alternative philosophy, celebrating the knowledge and ancient traditions of the stoneworkers through the practice of elaborate and colorful rituals and indulging in clandestine ceremonies.
Rozwinęli alternatywną filozofię sławiącą wiedzę i dawne tradycje kamieniarzy. Odprawiali skomplikowane i barwne rytuały oraz sekretne ceremonie.
Their basic philosophy is the brotherhood of man and the fatherhood of God.
Podstawą tej filozofii są braterstwo ludzi i ojcowska opieka Boga.
They were all inclusive. They were supposed to include all religions.
Byli otwarci na wszystkie religie.
By strict invitation only, aristocrats and scientists were welcomed into Masonic circles.
Do grona masonów zapraszano tylko arystokratów i uczonych.
They were eager to explore and discuss beliefs and ideas in the safety of their private lodges or meeting places.
Chętnie dyskutowali o swoich ideach w bezpiecznych lożach.
And it was men like these who assisted the spread of Freemasonry in America.
Tacy ludzie sprowadzili masonerię do Ameryki.
In the late seventeen hundreds, Freemasonry was a relatively elite organization, uh, limited to the upper middle class uh, in the United States.
Pod koniec osiemnastego wieku masoneria była elitarną organizacją zarezerwowaną tylko dla wyższych klas.
It was also one of the few organizations that transcended the colonial boundaries.
Była to jedna z niewielu organizacji, która przekroczyła podziały kolonialne.
Freemasonry was Freemasonry, whether it was in the colony of Massachusetts or the colony of South Carolina.
Masoni byli tacy sami w Massachusetts i w południowej Karolinie.
Freemasonry had become a secret society of educated and influential men, bound together in a brotherhood whose bonds crossed all geographical boundaries and all religious divides.
Wolnomularze stali się tajnym stowarzyszeniem skupiającym wpływowych ludzi, połączonych braterstwem ponad podziałami geograficznymi i religijnymi.
There are people who believe that Freemasonry was, and still is, an alternative religion fundamentally opposed to the Christian faith.
Niektórzy nadal wierzą, że wolnomularstwo jest religią całkowicie sprzeczną z chrześcijaństwem.
Freemasonry is a secret organization that they claim is not secret, but sacred.
Masoneria to tajna organizacja, której członkowie uważają ją za świętą.
The, the, but it is secret. I can't go to their meetings, neither can you, even, even the media can't go.
Nie możecie pójść na ich spotkanie. Nawet media nie mogą się tam dostać.
So if they've got an evil purpose to change our civilization, and we don't want to change it, they've got to conceal it.
Jeśli chcą zmienić naszą cywilizację, to muszą działać w ukryciu.
Certainly, in the War of Independence, Freemasonry brought together a disparate yet powerful network of men who played a vital role in the campaign against British colonial rule.
W czasie wojny o niepodległość wolnomularze stworzyli potężną sieć ludzi, którzy odegrali kluczowe role w walce z brytyjską władzą.
Many of the prominent Americans during the Revolution were Freemasons.
Wielu znaczących Amerykanów w czasach rewolucji było masonami.
Certainly George Washington must count as one of the most prominent, uh, Benjamin Franklin, uh, Paul Revere, uh, John Hancock.
Jerzy Waszyngton, Benjamin Franklin, Paul Revere, John Hancock wszyscy byli masonami i ważnymi postaciami w rewolucji.
Uh, all of these men were Freemasons and very prominent in the Revolution.
Benjamin Franklin became a member of the first committee who worked on the design for the Great Seal.
Benjamin Franklin był członkiem pierwszej komisji.
He was joined by Thomas Jefferson, also thought to be a Mason, although no official confirmation of this has ever been unearthed.
Dołączył do niego Thomas Jefferson, o którym mówiono, że też był masonem.
The final member of the committee was John Adams, who later became the second President of the United States.
Ostatnim członkiem komisji był John Adams, który później został drugim prezydentem Stanów Zjednoczonych.
They were assisted by a heraldic artist called du Simitière.
Towarzyszył im rysownik Du Simitière.
Du Simitière was able to provide actually four design elements that went into the final seal.
Du Simitière zaprojektował cztery elementy, które weszły do ostatecznej wersji pieczęci.
These were the date of independence, seventeen seventy-six, expressed in Roman numerals, the shield, the Latin motto, for many one, and the Eye of Providence, which is claimed to be a Masonic symbol.
Były to data uzyskania niepodległości w rzymskich cyfrach, tarcza, łacińskie motto z wielu jeden i oko opatrzności.
However, it's hard to establish just how much influence any Freemason had on the Great Seal, particularly as it did take two more committees, each employing its own artist, several more years of work before the final design was approved.
Trudno jednak ustalić, jaki wpływ mieli masoni na stworzenie Wielkiej Pieczęci. Pracowały nad nią jeszcze dwie komisje, każda ze swoim rysownikiem, zanim ostatecznie zatwierdzono projekt.
One of the biggest problems in researching this area, and especially dealing with the founding fathers and the Great Seal, are many records have been burned and lost during the Revolution, deliberately, because the British decided they were going to eliminate as much of the secret societies that we had in the United States at that time.
Największym problemem w dotarciu do źródeł dotyczących ojców założycieli i Wielkiej Pieczęci jest brak dokumentów. Zniszczono je w czasie rewolucji, ponieważ Brytyjczycy chcieli wyeliminować większość tajnych stowarzyszeń w Stanach Zjednoczonych.
The British government feared the power of these societies, and the power represented by one iconic figure in particular.
Rząd brytyjski obawiał się potęgi tych stowarzyszeń. Symbolizował ją jeden człowiek.
The man whose face still adorns the dollar bill, the first president of the United States, George Washington.
Pierwszy prezydent Stanów Zjednoczonych, Jerzy Waszyngton.
thirty-three of his generals, thirty-three of them, were Freemasons.
Aż trzydziestu trzech z jego generałów było masonami.
They knew how to keep secrets, and they were totally dedicated to the cause, ready to give their lives, and they did.
Wiedzieli, jak dotrzymać tajemnicy i byli oddani sprawie.
So, with the development of the Great Seal itself cloaked in secrecy, it is unsurprising that its use on the dollar bill excited such interest.
Projektowanie Wielkiej Pieczęci otoczono tajemnicą. Nic dziwnego, że umieszczenie jej na dolarze spotkało się z takim zainteresowaniem.
Does closer scrutiny of a familiar banknote reveal the influence of an underground organization?
Czy po zbadaniu znanego banknotu okaże się, że maczała w tym palce tajna organizacja?
And has that organization concealed secret messages within the design of the dollar bill in order to help it on a quest for global domination?
Czy organizacja ta umieściła zaszyfrowaną wiadomość o planowanej dominacji nad światem?
Who put the symbols on the Great Seal of America and the back of the one dollar bill, and why are they there?
Kto umieścił symbole na Wielkiej Pieczęci i rewersie dolara i dlaczego to zrobił?
Conspiracy theorists are obsessed with the idea that these images have special significance for Freemasons.
Zwolennicy teorii spiskowej twierdzą, że są to masońskie symbole.
Even Hollywood has cashed in.
Nawet Hollywood zainteresował ten temat.
The film National Treasure, starring Nicolas Cage, tells the story of a hunt for long-lost treasure hidden by the Masons.
Film Skarb Narodów z Nicolasem Cage'em opowiada historię ukrytego skarbu masonów.
These films are enormously important because it's introducing Americans for the first time the fact that our founding fathers
Takie filmy są bardzo ważne. Dzięki nim Amerykanie dowiadują się, że ojcowie założyciele